Witajcie, moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prison Architect. Tak, tutaj pamiętam, co zrobiliśmy w ostatnim odcinku, ale chcę zobaczyć, czy da się połączyć te dwie podstacje razem, bo nie jestem pewien, jak to dokładnie działało, nie pamiętam. Dobra, widzę, że tu już pan niesie kabel, a nawet pani. Ej, nie tak. Przypadkiem anulowałem. Dobra. Jeszcze raz. Tylko zapleczę przewód. I teraz prawym. Ctrl i lewy. No, lewy, nie prawy. Dobra. Aha. I nie, dobra. Dobra, czyli to musi być osobne zrobione. To wyłączymy. Gdzie są zamieszki? Aha, tutaj w pralni. Nie wiem, czy potrzeba jeszcze więcej tych strażników? 5 się buntuje w tym momencie. No ja tu widzę martwych kilku. Dobra, personel. 24 miałem strażników, dobra, 26. Dobra. I po kłopocie. Tu paru martwych, niestety. Dobra. Zobaczmy sobie biurokrację. Monitoring, ulepszenie monitoringu. Tak. Psy. Że psy też wybadam. W tym momencie. Co tu mogę dać? Ulga podatkowa. O, 48 godzin się ten. 48 godzin się. No. 48 godzin się. Tak, buduje. O właśnie, wykrywacze metalu.
To trzeba zrobić. I tutaj też. Bo to jakby jest tak, że nie można łączyć tych dwóch jednak. Że jakby systemy muszą być niezależne od siebie, nie można zrobić jednej sieci. A, i zapomniałem, że dobra, to można zdemontować w takim razie. No to tyle zasila. Pewnie jakbym tu dał... Tak, przewody się nie mogą ze sobą... Nie mogą się ze sobą łączyć. To wiecie co? To chyba tą zdemontujemy. Tu jeszcze nie wiem, co powstanie w takim razie. Ale jakby w tym się w ogóle nie przejmuję w tym momencie. Dobra, jeszcze przewód. Czyli kabel. Kablarun. Jak to mówi pewien polski youtuber. A tu jest ten. A akurat było. No i super. No i widzicie, już przeszukiwany jest. Tak, tu mamy tego psychologa. Mamy te odwiedziny. I nie wiem, co z tymi celami tu jest nie tak. O, jakiś martwy więzień. Dobra. Odblokowało się to w końcu. Tak, ulepszenie monitoringu. Dobra. Zatem, dobra. Pomieszczenia. Bezpieczeństwo to chyba to. Biurko, szafka na akta. Tak, chyba że to gdzie indziej jest.
Ten, nie, jednak nie. A tam dobre, nie ma innego pomieszczenia. Zaraz, obiekty, gdzie są obiekty? Mały ten chód, trochę mnie denerwuje. A, w sumie można, trzeba powiedzieć. Tak, bezpieczeństwo. Monitor. Ja oczywiście znowu się pomieszały. Na razie zrobię dwa. Tak, system monitoringu. O, zobaczymy, co to jest za lampa. Ale dobra. Nieważne. Tam potrzebowałem jeszcze biurko. O. My damy tu przy wejściu. Krzesła jakieś damy. I co to jeszcze było potrzeba? A, szafka na akta. Okej, personel. Szkoda, że się nie da kliknąć, żeby się wyszukało w obiektach. Ten akta nie będzie fikuśna. A nawet dwie. Dobra, i tu jeszcze potrzeba tego wysokiego napięcia. Okej. Te kotły wodne to w sumie tutaj tak nie bardzo. No jakoś tam świeci ta lampa. A, drzwi, dobra, tak, rzeczywiście. Ściany i podłogi, drzwi. Bo tutaj w złą stronę drzwi zamontowałem. No i dobra. Wzrósł 7 więźniów. Na zwykły rygor. Dobra. A dzisiaj, moi drodzy, do picia nie mam yerba mate, tylko mam ten napar z kwiatów hibiskusa. Byłby ktoś ciekaw. Też polecam, też lubię.
Okej. Widzę, już coś gotuję. Jeden w izolatce. No i tu kamery będę montował. W sumie już mogę nawet. Dobra. Tylko nie pamiętam, ile kamer dokładnie można dokładnie można podpiąć do jednego. Gdzie to jest? Praca, rozrywka. Bezpieczeństwo. System monitoringu. O nie, coś się znowu biją. W tej sali lekcyjnej też nie ma. Dobra. Tu w celach to nie wiem, bo tu strażnicy spilnują. Patrole są, ale myślę, że... A w stołówce w sumie też i tutaj są pracownicy, tu są... I to nie ma potrzeby. Też stacjonuje. No nie, znowu się biją. Czemu tu jest ciemno? Tu nie ma żadnego patrolu? Aha, nie ma, dobra. No to już wiem czemu. Dlaczego. No oczywiście, nagrywam to zaraz jakieś powiadomienia. I teraz pytanie, jak się to łączyło? A, połącz, dobra. Zacznę od tego. Zobaczymy, ile się uda naraz tu podpiąć. 2. Maksymalnie 8, dobra. 3. 4. 5. Dobra.
No to ładnie już działają kamery. A jeszcze to nie jest podłączone, dobra. 6. I tutaj w tych pomieszczeniach wydaje mi się, że też by się przydało. Dobra, gdzie są obiekty? Jest system monitoringu. Nie wiem, tak dziwnie trochę to podpisane jest. O, tu się w ogóle nie zmieści. Super. Dobra. A, i muszę najpierw zbudować dopiero ten. Dopiero się 819 jednostek, a maksymalnie 850. Okej, więźniowie tutaj zaczynają wariować. Okej. No to trzeba zbudować im tą salę tą, jak to się nazywa? Salę gimnastyczną. Dobra, ale zobaczmy sobie jeszcze ściany i podłogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, to zbudujemy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tu jest ściana. Tak, to jest 10. Tutaj jest 4, to jest korytarz. I tu jest znowu 10, w zasadzie 11 trzeba zbudować. Dobra. To oczywiście tutaj, no tutaj też to trzeba zrobić. Od razu sobie zaznaczę drzwi. Tu będą drzwi zwykłe. Są drzwi. Dobra. Sporo tutaj tych więźniów się tu kręci. Nie ma aż takiej ilości prania. O, widzę, dobra. Jeden prasuje, drugi, trzeci nosi. No w sumie okej. No nie jest źle. O, widzicie, tu już ten. Wykrywacze metalu dają sobie radę. No to strażnik nie zauważył. Pani doktor idzie na przerwę.
A jakoś to więzienie nawet funkcjonuje, o dziwo. I nawet mam jakieś zyski. Patrzę, bo... Nie, wydawało mi się. Tu w tych odwiedzinach powinien ktoś stacjonować. Dobra, stacjonuje strażnik. Dobra, nie pójdzie. No okej. A co to? Mordobicie jakieś znowu. W sumie dałby się jeszcze pokój szkoleniowy, że dla tych. Dobra, są tu strażnicy. Więc elegancko. To oni właśnie obsługują te. Oni obsługują te... No, monitory. W sumie kto by inny. A kaplica, widzę, że jest spokój w kaplicy. W pokojach szkoleniowych też. O, teraz mają posiłek. O, martwy ktoś. Dobra, tu pan doktorek jest ten. Wnerwiony. <laughs> A, jakiś dywanik do modlitw zamontowany. Czemu tak mało więźniów poszło na posiłek? Okej. 10 lat prawie z 25. A ten z 22. Podpalenie? 22 lata? 23 lata za podpalenie. Można przypisać strażnika teraz, ciekawe. Niente, dobra. Jeszcze wiecie co? Spróbujmy tu wyburzyć ściany. Zdemontować te obiekty całkiem.
Te w sumie też można zdemontować. I nie wiem, o co chodzi z tym, że jeszcze tę ścianę tu zburzę. I postawię to na nowo i może teraz to będzie działało w końcu. A, jeszcze, no tak. Wyburz ściany. Dobra. I teraz tak. W ogóle odznaczymy to jako ten. Jako pomieszczenie. Nie rozmieszczenie, pomieszczenie. Dobra. Odznaczymy to. I teraz tak. Ściany i drzwi, ceglana ściana. Odbudujemy to jeszcze raz. Damy drzwi więzienne zwykłe. I z obiektów damy... Tu jest odpoczynek. Łóżko. Hydraulika. Toaleta. I zobaczymy, czy to będzie teraz działało, czy nie będzie działało. No dobra. Tu widzę ten. Widzimy sprzątający. Oj, ale się ścięło. Myślałem. Chyba się zapisywało, bo już myślałem, że się ten, że się. No się zepsuło. O, ale widzę, że idzie. Idzie ładnie to sprzątanie. Więźniowie się wzięli porządnie za to. No, widzicie, jak to idzie ładnie. A gdzie są robotnicy? Dobra, idą. Albo wiecie co damy. Z kontrolem jest wysoki priorytet. Zaniosą. A, światła. No w sumie tak. <clears throat> Oj. Krzywo ściany zmontowałem. Tak, miało być. Teraz światło montują. O, i teraz cela jest w porządku. Czyli co, trzeba chyba wyburzyć po prostu ściany. Dobra. Dajmy, obniżmy ten.
Dobra. Teraz ściany i postawmy to na nowo. Nie wiem, no może jakiś bug po prostu jest. No bo tutaj też jest cela jakby pusta. Cela notatnika. Okej, to są jakieś przedmioty takie kolekcjonerskie. Dobra. Dobra, to chyba trzeba kliknąć każdy osobno, ten, nieważne. Gdzie są robotnicy? A tam budują to. Oczopląsu można od tego dostać, od tych kamer. No, szybciej. Zdałoby się, żeby już na rano były te cele gotowe. No halo. Budujecie to? No co jest? Dalej nie działa. Tu zadziałało na przykład. Gdzie są w ogóle ci robotnicy? No halo. Aha, dobra. Tu się nie ten. Chyba się anulowało przypadkiem. Albo ja anulowałem. Dobra.
No nie. Się udało naprawić. Dobra, chyba po prostu trzeba to zburzyć całkiem. Ale dobra, tym się zajmiemy już jutro, żeby przyjąć tych dwóch więźniów więcej. Dobra, na stołówkę wszyscy idą. Gdzie są kucharze? 93% więźniów jest nakarmionych. A to co? Goście. Nie wiem, o co chodzi, nieważne. Dobra, od razu trzeba tą ścianę zburzyć. Tą. I dobra, wyznaczamy przede wszystkim główny korytarz. Nie, to w sumie można... Chciałem jeden element zburzyć, to mi zburzył, znaczy ten, anulować, to mi anulowało całą tą. Całą ścianę, nieważne. Tak, myślę, że tutaj zrobimy tak, zaraz. Jakie to pomieszczenie musi być w środku na tą? Raz, dwa, trzy, cztery, 5 na 5 metrów. A, dobra, kamery nie podpiąłem jeszcze. To je podepnijmy. Ten na razie będzie miał tylko ten schowek, ale dobra. W każdym razie tak, 5 na 5 potrzebujemy pomieszczenie. O, już nawet zbudowali. Dobra. Ściany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że to robimy na 6. Tutaj damy drzwi służbowe. I tu będzie stacja elektryczna druga. Robimy jakby niezależnie to, bo to trzeba tak robić, że to niezależny będzie system już tutaj po prostu tej drugiej stacji. A dobra, nie da się to postawić na razie. I tutaj, a woda jak z wodą jest?
A, woda to chyba nie robi różnicy. Bo tutaj zrobimy też tą. Zrobimy też bojlery. Bo ja niesie szybciej tę stację elektryczną. Dobra, wiecie, oni się tak zatrzymują na tych drzwiach, ale lepiej, że się tak zatrzymują, niż mieliby mi więźniowie uciekać. Dobra, jest stacja. Zatem zaplecze, kondensatory. Zobaczcie, to już ma inny kolor. Tak, pójdziemy kablem tutaj. Już tutaj, bo tutaj też planuję zrobić warsztat. Tak, jeszcze tutaj damy kamerę. Nie tak. Bo uważać, w którą stronę się daje kamerę, bo tak będzie działała. Dobra. Ile to ma w tym momencie? Dwie jednostki na 50. Widzicie, jest różnica między 50 a 850. A dobra, już wieczór jest to. Nie ten. Ale dobra, moi drodzy. Tak moje więzienie w tym momencie się prezentuje. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, do udostępniania odcinków na waszych social mediach, a także zachęcam do łapkowania. Chyba to już mówiłem. Nieważne. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć.